W tym filmie, widzowie, będą łamane ramy i będą gleby w moim wykonaniu. Siema widzowie, lecimy dzisiaj na Mickiewicza na Skill Park. Mam nowe butki dżyberskie, w ogóle outfit dżyberski jest dowalony, ale to wam pokażę na miejscu. Karake ma mega profesjonalne rękawice od Thunderbirda, także lecimy i widzimy się chyba na miejscu. Żubier, żubier. W podkoszulce jest zajebiście, jest taki przewiew. <laughs> Jedź, chłopcze! Na szybkości trzeba powietrze spuścić. Dobra, jest miękko dosyć.
Cześć widzowie. Dzisiaj jestem pierwszy dzień New Bike. Tor Kelly Storks 30. Bardzo się cieszę. I teraz będę lecieć małą linię, więc papa.
O kurwa, mucha mi do nocha wleciała. Anda. O, ja nie lubię tego fragmentu. Tego też nie, tym bardziej nie. Opa. Ui, kurwa, jak ja tego nie lubię. Ale remember, no hate, no hate, niggers. Kurwa, sorry. Nie polecę tego, Jezu, nienawidzę tego, o kurwa. O, fajny patyk. Czy to się kameruje? I don't know, I don't know. Nie, no pojebało cię! Nie ma chuja! Pojebało cię! Nie pierdolę! Ja pierdolę to! Pierdolę to, kurwa, typie! Nie, ja to jebię. Pierdolę. Rzucam się na śmietnik. O, no, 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 no.
Z lewej! Ogólnie to mi się jeździ trochę słabo, ponieważ jest za szybko, trzeba hamować. No i akurat na wiatr trafiłem.
Co jest? Ej, nawet nie widziałem, że się wyjebałeś. Akurat wyjechaliśmy, kiedy zaczęło wiać. Kubanek, dawaj, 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 dawaj. Widzowie, jedziemy z Marcinkiem MTB do Dino.
Siema!
I z Kubankiem, no niestety. Tak ogólnie to jeszcze jedziemy z Kacperkiem.
Siema, kurwa!
Ej chłopaki, gdzie to są jakieś ciastka dobre? Bo tam nie ma żadnych dobrych. Kurde, nie, ja muszę jakieś ciastka tanie, a dobre wybrać. Ej, nie ma żadnych dobrych ciastek. Ej, co to są za ciastka tu na dole? O, to są te dobre. To są te krakuski o smaku maślanym. Jeszcze sobie coś porządnego do jedzenia wezmę. O, oddzielaj, oddzielaj.
O, Pawlica, Pawlica. To wypierdalasz.
Widzowie, wracamy. Mam tutaj bułeczki, dwie kajzereczki. Mam ciastka krakuski maślane. I u Kubanka mam jeszcze jakieś 3 cytryny marki No Name. Widzowie, muszę sobie zawiązać jakoś pakunek. O kurde, co to? <laughs> Bidon! Dobra, pakunek mam.
Ja pierdolę!
O kurwa. To jest ten cały whip? To jest ten wasz cały whip?
Ale będą lajki!
Ale będą lajki.
Ja pierdolę!
Ej, mam nadzieję, że mi się lagi nie porysowały. Dobra, już się ogarnąłem, teraz idę zobaczyć, czy kanion żyje. Ale widzę, że jest dobrze. Przód ty... O kurcze. No amortizer trochę ucierpiał. No tak poza tym chyba wszystko git.
Ej, opowiesz widzom jeszcze raz, proszę cię.
Kolega splatował tam dalej hopę. Przysiadł dupą na siodło. Siodło było karbonowe. I niestety rozpruł sobie pachwiny. Bo siodło jebło, rama jebła, wszystko jebło.
Idziemy zobaczyć. Idziemy zobaczyć.
Nie kupujcie kurwa karbonowych rowerów, części i tym podobnych, kurwa.
Jebło masz!
Karbonik, ładny. <laughs> Ładne siodło.
Pierdolę.
Dobra, tylko tu nie dotykajcie, bo kurwa skóra skrwiona.
No ja pierdolę.
Nie dotykaj, kurwa, ja pierdolę, idiota.
Co się stało? No i piwa masz, GG.
Mówię, żebyś nie dotykał. Ja pierdolę, dotykasz dalej.
No kurwa mówi, żebyś nie dotykał.
Kurwa, widzisz?
Także co, nie wyjebałem się jako jedyny dzisiaj.
GoPro potłuczone.
Ej, ale posiadanie dwóch rowerów to będzie taki luksus. Jednego sobie odstawię na serwis i dalej będę miał czym jeździć. I prawie kolejna gleba typu mojej, ale wyratował, wyratował, nie to co ja. Trochę nie wyszło, ale wracamy na trasę. Te nowe wansy wcale tak dobrze nie trzymają, jak myślałem, że będą. Dobra, my już spadamy, także siema.
Koło Pawlicy zjadę.